Mimo straszliwych nieraz win, pomóż nam odbudować polską rodzinę jako święte i sakramentalne przymierze osób, jako ostoję pokoleń. Niech ta rodzina będzie prawdziwym środowiskiem miłości i życia, prawdziwym i odpowiedzialnym środowiskiem i szkołą wielkiego przykazania miłości. Kolejne matki podejdą, by wymienić te, które niosły, i ruszamy. Która współcierpiała, Matko bolesna,
Przyczyń się za nami i ty, któraś współcierpiała,
Matko bolesna, przyczyń się za nami i ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Każde spojrzenie na krzyż
niech niepokojem zagości, pożywczą życia to nic, wobec tak wielkiej miłości. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną
Zbawiać świat,
XXI już wiek. Nie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. XXI już wiek.
Módlmy się słowami sługi Bożego Jana Pawła. Ojcze, skłoń każdego z nas do niesienia koniecznej pomocy tym, którzy są w potrzebie, do oddawania się dla dobra wszystkich ku odnowie naszych serc w łasce Odkupiciela. Wiemy, że zawsze jesteś blisko pogrążonych w smutku i ubogich oraz wszystkich, którzy cierpią i są bezbronni. Pociesz ich swoją pełną miłości obecnością. Daj nowe siły ich ciałom i duszom, a nas uczyń narzędziem Twojej obecności przy nich. W dalszym ciągu krzyż podejmą mężczyźni.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. To nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię Trzymały, lecz mój grzech, choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To niech ludzie Cię przemiły, lecz mój grzech. To niech ludzie Cię przemiły, lecz mój grzech. To niech ludzie Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.